Cześć, jestem Kamil. Zaprezentuję Wam dzisiaj nowy model Iveco Daily. Myśląc o nowym Iveco Daily, wyróżniłbym trzy takie pojęcia jak wygoda, wytrzymałość oraz wydajność. W Iveco Daily możemy na pewno powiedzieć o amortyzowanym fotelu, który jest moim zdaniem naprawdę wygodny. Między kolanami mamy pokrętło, które możemy dostosować do kilogramów kierowcy. Wiadomo, im większy kierowca, tym musimy tych kilogramów troszeczkę tutaj dorzucić, ale fotel staje się naprawdę wygodny. Mamy trzy tutaj pokrętełka, które możemy sobie dostosować do swojej sylwetki i ten fotel naprawdę w codziennej pracy może nam fajnie służyć. Jeżeli chodzi o nowość w nowym modelu, to regulacja kierownicy odbywa się w dwóch płaszczyznach. Pokażę Wam teraz, jak to wygląda. Możemy tutaj kierownicę wyciągnąć sobie do siebie, ale też góra i dół. Jest to naprawdę fajne rozwiązanie ze względu na to, że w starym modelu była to jedna płaszczyzna. Mogliśmy tylko do siebie i od siebie, a teraz możemy i w górę, i w dół. Jeżeli chodzi o wygodę, to też możemy tutaj powiedzieć o licznych schowkach, które mamy w kabinie kierowcy. Na pewno w codziennej pracy to pomaga. Mamy ich naprawdę wiele, bo mamy schowek tutaj na takie codzienne dokumenty. Mamy schowek dla pasażera. Mamy duży plus, jeżeli chodzi o Iveco, to mamy niezabudowaną ławkę pasażerów. Jest naprawdę dużo miejsca na codzienne rzeczy, żeby one tutaj nie fruwały nam w kabinie kierowcy. I jeżeli chodzi o dolną część, to wiadomo, mamy dla pasażera tak, schowek, mamy miejsca na dokumenty, no i miejsce na kawę. To, co na pewno przykuwa moją uwagę, to są zegary, które są o wysokiej rozdzielczości. Patrząc na nie, naprawdę przypominają niejedno auto osobowe tak naprawdę, a przypominam, że siedzimy w aucie ciężarowym, dostawczym. Jest bardzo czytelny, o wysokiej rozdzielczości, w kolorze, czego chcieć więcej. Jeżeli chodzi o kierownicę, skórzana kierownica wielofunkcyjna. Przyciski są bardzo intuicyjnie porozstawiane. Możemy sobie sterować radiem. W nowym modelu jest dodatkowa opcja, jeżeli chodzi o kierownicę. Są dwa przyciski od spodu, gdzie sobie sterujemy radyjkiem, przełączamy sobie stację z lewej strony, a z prawej sobie podgłaśniamy i ściszamy. Wydaje mi się, że to jest fajne rozwiązanie w nowoczesnych samochodach, co gdzieś tam powoduje to, że nie musimy gdzieś tutaj szukać przycisków na desce rozdzielczej. W tym akurat modelu Iveco Daily wykorzystujemy skrzynię automatyczną 8-biegową ZF-u. Jest to 8-stopniowa skrzynia biegów. Z takiej ciekawostki to Mógłbym powiedzieć, że najlepsze marki na świecie montują tą skrzynię biegów, tak jak BMW serii 7 czy Rolls-Royce. Można myśleć, że ta skrzynia jest bardzo wytrzymała poprzez odniesienie się do tego, że te marki premium montują do dnia dzisiejszego te skrzynie biegów i naprawdę klienci sobie bardzo polecają akurat te skrzynie. Na pierwszy rzut oka nowe Iveco Daily może nie różnić się wieloma rzeczami, ale moim zdaniem warto zwrócić uwagę na rzeczy, które widać gołym okiem, czyli pełną lampę LEDową, która jest wraz z kierunkowskazem. Ona charakteryzuje się tym, że nie ma listwy samej LEDowej, tylko jest pełna lampa LEDowa wraz z kierunkowskazem i światłem przeciwmgielnym również LEDowym. Co wyróżnia jeszcze nowe Iveco Daily? Osłona chłodnicy jest powiększona i w tym egzemplarzu, jeżeli chodzi o skrzynię automatyczną, mamy fajne wstawki niklowane, co bardzo fajnie wpływa na sam wygląd samochodu. Ten model Iveco Daily jest wyposażony w fabryczny hak, który jest montowany w fabryce. On gwarantuje nam uciąg do 3,5 tony. Montowany jest wraz z wiązką elektryczną do przyczepy, który oczywiście przychodzi w komplecie do nas, do salonu. Tutaj tym plusem, który możemy wyróżnić, to jest to, że no, zestaw, jaki możemy ciągnąć, to jest do 7 ton i gwarantuje nam na pewno większe możliwości, jeżeli chodzi o transport. Nawiązując do wytrzymałości, w Iveco Daily na pewno możemy wspomnieć o ramie, która jest skonstruowana od przedniego zderzaka do tylnego zderzaka. Co za tym idzie, to to, że możemy na ten samochód naprawdę dużo kilogramów ładować i to auto spisuje się naprawdę dobrze. Dodatkowym atutem wytrzymałości Iveco Daily jest na pewno to, że możemy dołożyć sobie jako opcję dodatkowy resor wzdłużny. W tym przypadku, w tym modelu jest pojedynczy. Możemy sobie dołożyć drugi, co na pewno sprawia wrażenie auta wyżej podniesionego i bardziej odpornego na obciążenia. Dodatkowym plusem Iveco Daily w tym modelu na pewno jest kubatura. Możemy wyróżnić tutaj takie wartości jak długość, szerokość oraz wysokość. Jeżeli chodzi o długość, to jest wartość 4680 mm. Jeżeli chodzi o wysokość, to 1,90 m, a szerokość 1,80 m. Nawiązując do wydajności Iveco Daily, warto wspomnieć o wysokoprężnym silniku 3-litrowym, który jest napędzany przez 180 koni mechanicznych. Jest to silnik bardzo elastyczny i wpływa na ekonomię jazdy podczas codziennej pracy. Sądzę, że każdy właściciel takiego pojazdu powinien pomyśleć o tej pojemności silnika i o tym, żeby go mieć u siebie. Jeżeli byłbym na zakupie samochodu dostawczego, to na pewno bym zwrócił uwagę na ten model, na markę Iveco, ze względu na te rzeczy, o których Ogólnie powiedziałem wcześniej, sądzę, że te zalety, czyli ten pojazd ramowy, silnik 3-litrowy, no i kubatura sprawia wrażenie rzeczy, które są tak naprawdę niezbędne w dzisiejszych czasach i skłaniają się ku kupieniu takiego samochodu.